Zabawa, szaleństwo i beztroska. Taki właśnie jest chyba świat dzieci, w którym uwielbiam przebywać. Dlatego dzisiaj, z okazji waszego święta, przygotowałam odcinek kolorowy i pełen zabawy. Witajcie na kanale LegimiDzieciom. Jestem Monika i zapraszam was na kolejną przygodę. Wyobraźnia dzieci jest niesamowita. Nikt lepiej od was nie potrafi tworzyć i wymyślać nowych światów i historii. A że dzieciństwo nie trwa wiecznie, warto te historie spisywać. Do podobnego wniosku doszedł Jarek, główny bohater naszej dzisiejszej książki autorstwa Anny Onichimowskiej. Książka nosi tytuł Za szafą i jest zbiorem fantastycznych historii i przeżyć Jarka, który mieszka w pokoju z swoją 14-letnią siostrą Krysią, a granice ich terytorium wyznacza szafa. Stąd częste powiedzenie Jarka, że mieszka za szafą. Pewnego dnia chłopiec wpada na pomysł, że napisze własną książkę, bo skoro tata pisze różne artykuły, siostra Krysia ma własny pamiętnik, a niejaki kot ma swojego bloga, to dlaczego on miałby być gorszy? I tak pewne spotkanie z pisarką podczas zajęć szkolnych daje Jarkowi wiatru w żagle, gdy słyszy, że tematem do napisania książki może być tak naprawdę wszystko, co nas spotka i co nas otacza. Trzeba mieć tylko oczy i uszy szeroko otwarte. I tak powstaje powieść autobiograficzna Za szafą. Jakie historie przeżyje Jarek i co spisze we własnej książce? Posłuchajcie sami. Rozdział 19. Wszystkie dzieci są nasze. W sąsiednim bloku jest sklepik, który prowadzi pani Ola. Można w nim kupić, jak mawia tata, szydło, mydło i powidło, a więc wszystko, co jest potrzebne codziennie w domu. I chleb, i ziemniaki, i pastę do zębów. Wybraliśmy się tam z mamą na zakupy, patrzymy, a tu obok wagi stoi koszyk ze słodyczami i napisem dla dzieci z domu dziecka. Od razu mama kupiła kilka batoników i wrzuciła do koszyka. Pani Ola podziękowała jej, a potem zaczęła mówić o tym domu. Nie wiedziałam, że znajduje się w naszej okolicy. W mojej klasie wszyscy mają rodziców, a przynajmniej tatę lub mamę i z nimi mieszkają. Zawiozę im to na Dzień Dziecka, tłumaczyła pani Ola. Chciałabym też coś wymyślić na koniec roku szkolnego. Dom dziecka nie ma pieniędzy na prezenty. Jeśli im się nie pomoże, dzieciaki nic nie dostaną. Natychmiast kupiłem z mojej tygodniówki paczkę żelków i dorzuciłem do koszyka. Wyobraziłem sobie, jak je zjada chłopak w moim wieku albo nawet dziewczyna. I zrobiło mi się przyjemnie. Możemy zrobić zbiórkę zabawek i książek, powiedziałem, a pani Ola popatrzyła na mnie z uśmiechem. Dobry pomysł, ale kto się tym zajmie?
Ja! Oznajmiłem stanowczo. I na tym stanęło. No, no, no. Zdziwił się tato, kiedy podczas obiadu mama opowiedziała mu, co wymyśliłem. A wiesz chociaż, jak się za to zabrać? Poproszę panią Małgosię, żeby ogłosiła na lekcji. Możemy namalować plakaty i powiesić je w szkole i na klatce schodowej, wtrąciła się Kryśka. Napiszę o tym do blokowiska, zdecydował tato. Temat spadł jak manna z nieba. Wszędzie trzeba zaznaczyć, że rzeczy muszą być w idealnym stanie. Nikt nie chciałby dostać poplamionej książki z pozagniatanymi rogami albo zdekompletowanych puzli, powiedziała mama. Ucieszyłem się jak nie wiem co, że cała moja rodzinka zapaliła się do tego pomysłu. Jak się później okazało, również kot napisał o tym na blogu. Bardzo szybko darów uzbierało się tyle, że pani Ola nie mogła się ruszyć w swoim sklepie. Kot z Kryśką taszczyli je do nas do mieszkania, a potem wszyscy wybieraliśmy te, które się nadają, a zniszczone lądowały w skrzynce obok śmietnika. Tym zajmował się Mietek, mój znajomy śmieciarz. Mimo że nie dotrzymał tajemnicy w sprawie zużytych baterii, pozostaliśmy dobrymi znajomymi. Wkrótce nawet przebrane dary zajmowały tyle miejsca, że musieliśmy się z Kryśką przeciskać w pokoju do wyjścia. Na jeden dom dziecka to stanowczo za dużo, zawyrokowała pani Ola, którą mama zaprosiła na wizję lokalną. Obdzwonię jeszcze kilka. Gratuluję pomysłodawcy. Uścisnęła mi rękę. A potem ktoś nam dostarczył całe stosy ozdobnych papierów i pakowaliśmy prezenty chyba w 10 osób przez 2 dni. Aż nazbierał się wspaniały, kolorowy stos pod sam sufit. Jak widzicie, Jarek wspomniał w swojej historii o niezwykłej rzeczy, o niezwykłym darze dla domu dziecka z okazji Dnia Dziecka. Dzisiaj Dzień Dziecka, a ja obiecałam Wam, że przygotuję coś niezwykłego. Przygotowałam też coś niezwykłego dla Poli. Postanowiłam podarować jej jeden dzień, który będzie mogła sama zorganizować. Wymyślić wszystko, a ja tego dnia będę mówić tak. O ile będzie to wiązało się z jej, moim bezpieczeństwem oraz nie będzie wybiegało za daleko w przyszłość. Jestem ciekawa, co ona wymyśli i czy już coś napisała.
Mamo, skończyłam!
Co skończyłaś?
Naszą listę.
Już ją napisałaś? Chodź, pokazuj. Pola zrobiła swoją listę i zaplanowałaś to, co mamy robić tego dnia razem? 1, 2, 3. To od którego okienka mam zacząć?
Od 1.
Od 1.
Stylizacja? Ale w sensie, że o co chodzi?
Mam ciebie uczesać, ubrać i pomalować.
Czyli ty dzisiaj zdecydujesz, jak będę w tym dniu wyglądać.
No, przez cały dzień.
Nie powiem nie. Poddaję się stylizacji.
Mama, siadaj. Tak.
Co jest kolejne?
Zobaczę.
Gdzie?
Numer 2.
Pokaż.
Lody.
2. Lody?
Tak.
Uwielbiam lody, tylko pójdę się przebrać, dobra?
O nie.
Jak to nie? <laughs> Mam tak iść na lody?
Tak.
Mhm.
Mamo, pora na trzecie zadanie.
Co jeszcze na dzisiaj wymyśliłaś? Bitwa na balony?
Tak?
Skąd ty wzięłaś balony?
No, od śmigusa dyngusa.
Ale jak bitwa na balony?
Poczekaj, za chwilę wszystko zobaczysz.
Przybrałam się, wysuszyłam i jestem gotowa, żeby kontynuować naszą dzisiejszą zabawę. Mam nadzieję, że mój pomysł z Polą spodobał Wam się i być może Wy również zaproponujecie swoim rodzicom taki dzień na tak. Bo fajnie, powiem Wam, na chwilę poczuć się znowu dzieckiem i spędzić właśnie taki dzień. Ale że Dzień Dziecka to również prezent ode mnie dla Was. Wspominałam, że bardzo lubię się bawić, lubię tworzyć i lubię ten dziecięcy świat, więc moja praca też jest z tym związana. Robię różne rzeczy, wydarzenia i warsztaty, podobnie jak moi znajomi, dlatego dzisiaj wspólnie. Prezent ode mnie i od nich, dla Was. Specjalny film, zobaczcie sami. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało to, co robimy.
To był wspaniały i zwariowany dzień, prawda?
Tak.
Mam nadzieję, że Wy też będziecie dzisiaj się w tym Waszym dniu tak świetnie bawić. My życzymy Wam wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dzieci i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!